Przez ostatnie lata się zastanawiałem, dlaczego tak trudno jest się nam zmienić. I w sumie nie chodziło nawet o nikogo innego, tylko o mnie samego. Nie? Dlaczego tak długo mi zeszło, żeby coś innego stworzyć w moim życiu? I doszedłem do wniosku, że mamy dwie możliwości. Możemy z perspektywy ofiary patrzeć na świat, czyli dlaczego mi się to stało, to jest wina jego, tamtego, szefa czy kogokolwiek. I wtedy nie jesteśmy w stanie spojrzeć w nas do środka, bo za każdym razem jak wskazujemy palcem na kogoś, trzy palce pokazują na nas. I tu jest rozwiązanie tych wszystkich problemów. Zamiast patrzeć na zewnątrz, musimy zobaczyć do nas w środku, co się tam dzieje. Nie? Tam są wszystkie odpowiedzi. I tutaj nasuwa się następne pytanie, czy rozwiązanie tego problemu. Przejście z ofiary na kreatora swojej rzeczywistości, ponieważ każda myśl, którą myślimy, kreuje naszą rzeczywistość, czyli nie możemy nikomu innemu zarzucić, że coś się dzieje wokół nas, bo wszystko, co do tej pory się stało, doprowadziło nas do tego momentu, czyli wszystkie decyzje, które do tej pory żeśmy podjęli, doprowadziły nas do tego momentu, w którym jesteśmy. Reasumując, wszystko jest nasza wina. I to może zabrzmieć trochę brutalnie dla niektórych, ale jeżeli popatrzymy na świat zwierzęcy, to zebra czy antylopa, która uciekła przed lwem, potrzebuje 5 minut, może nawet nie, do tego, żeby zrzucić z siebie ten stres. Po prostu zaczyna drgać przez parę minut i później zapomina o wszystkim, idzie dalej jeść trawę, nie? Tak samo psy czy inne zwierzęta też, gdy coś się dzieje, po prostu trzęsą się i wyrzucają siebie. A my po prostu zapisujemy w naszym ciele wszystko. W każdej cząsteczce naszego ciała jest wszystko, co do tej pory żeśmy przeżyli, zapisane. I Tutaj nie mamy wpływu może na rzeczy, które się kiedyś stały, nie? Bo ktoś był silniejszy na przykład, ale mamy na to wpływ, w jaki sposób na to patrzymy w tym momencie, nie? I możemy jeszcze latami to ciągnąć, a możemy odwrócić to. Możemy po prostu przestać dawać energię temu czemuś, czy temu komuś na przykład, nie? To tak samo jak jest, gdy fast food, mamy wybór. Możemy iść tam albo możemy coś sobie sami przyrządzić, czy wybrać jakąś inną restaurację, która nie jest aż tak chemiczna. Czy tak samo wszystko, co związane z lekarstwami, czy z doktorem, czy oddaliśmy własną kontrolę, ktoś decyduje za nas, w jaki sposób się mamy czuć. Że jeżeli nagle dostaniesz diagnozę, że masz pół roku życia i nagle człowiek umiera po pół roku życia. Dlaczego? Nie dlatego, że ta diagnoza jest, tylko to dlatego, że myślimy, że tak ma być. To jest chore. To ten balans został całkowicie, nie ma go po prostu. Oddaliśmy kontrolę naszego życia komuś innemu. I tak samo, jeżeli mamy tak samo wybór we wszystkich innych sprawach, możemy oglądać cały dzień Netflixa, ale możemy iść na spacer. Nie? I tutaj jest ta różnica między kreatorem a ofiarą. Kreator kreuje. Nie na podstawie tego, co do tej pory się stało, bo na podstawie tych decyzji, które do tej pory żeśmy podjęli, jesteśmy w tym momencie, w którym jesteśmy. I może to być ok, może być ok, ale z reguły nie do końca wszyscy ludzie są szczęśliwi w danym momencie. I teraz, żeby przejść dalej, trzeba coś zmienić. I to wymaga innego spojrzenia na całą sytuację, na nasze życie.